9 pytań, 6 możliwych odpowiedzi. Wszystko po to, by dowiedzieć się, jak oceniacie swoje zajęcia i waszych wykładowców.
Czy prowadzący wie, kto wystawił mu ocenę?
Czy odpowiedzi są anonimowe?
Tak, odpowiedzi studentów są w pełni anonimowe. W USOS Web widzimy je, ale nie widzimy danych osobowych studentów. Widzimy proste statystyki, takie jak średnia czy mediana. I podobnie jest w przypadku komentarzy. Widzimy je w postaci zbiorczej listy. Ważne jest, aby osoby komentujące zajęcia formułowały swoje komentarze w sposób możliwie ogólnikowy. Chodzi o to, aby unikały różnego rodzaju zwrotów, które mogłyby umożliwić zidentyfikowanie autora komentarza.
Na wypełnienie kwestionariuszy macie kilkadziesiąt dni. W systemie USOS znajdziecie dokładnie tyle ankiet, ile zajęć macie w danym semestrze.
Wypełniłem ankietę. Czy wykładowca od razu widzi moje odpowiedzi?
Nie, wyniki ankiet widoczne są dopiero po zakończeniu okresu ankietowania. Widoczne są dla dziekana wydziału. Dopiero po zatwierdzeniu ankiety wyniki prezentowane są pracownikom, którzy prowadzili zajęcia dydaktyczne.
Ocena wykładowcy to wynik kilkuset ankiet, które wypełniają zarówno twoi koledzy z grupy oraz ci z innych kierunków. Każdy głos pozwala lepiej ocenić zajęcia i wykładowcę.
Czy rzeczywiście rzetelnie oceniając wykładowcę możemy liczyć na to, że jakość zajęć będzie lepsza?
Misją naszej uczelni jest wysoka jakość kształcenia i Wasz głos przyczynia się do konkretnych zmian. Jeżeli jakiś wykładowca uzyskuje Wasze negatywne oceny albo wskazujecie w swoich komentarzach na niewłaściwe praktyki, władze wydziałów podejmują konkretne działania związane właśnie z eliminowaniem, z naprawą sytuacji.
Na podstawie wyników ankiet Uczelniana Rada do Spraw Jakości Kształcenia ma szansę stworzyć programy studiów dostosowane do Waszych potrzeb.
Bardzo chcemy, by te zajęcia spełniały Państwa oczekiwania. Chcemy przygotować Państwa jak najlepiej do wejścia w dorosłe, zawodowe życie. Wypełniajcie Państwo ankiety.